Trochę delikatnie zawiewa, ale grunt, że się pali. Siemanko.
O, siemanko.
Siema. Dzisiaj będziemy testować y, ostry, prawdopodobnie ostry sos z marketu y, z Fanexa, tak? Gdzie tu jest? Fanex. Carolina... Y, Carolina Ostra sześćdziesiąt sześć, tak? No. To jest...
Jestem!
No tak i robimy testa takiego typowego sosa właśnie z marketu.
Czy jest ostry, czy nie jest ostry po prostu.
Tak. Przetestujemy, czy jest dobry, ostry, czy daje radę.
Tak.
I on jest ogólnie dostępny w markecie, nawet nie trzeba go specjalnie zamawiać. Właśnie go tak przypadkiem znaleźliśmy.
Kosztuje dziesięć sześćdziesiąt chyba.
No chyba tak, ale to nieważne.
Mm.
Zobaczymy, czy będzie dobre, nie?
Zajebiste będzie na pewno.
Mm. A żeś polał konkretnie.
No.
Może dawaj więcej.
Gdzie masz tego klapsa do filmu?
Zesrają się.
O, jeszcze mi? O. O, jaka solidna porcja. Aż się, się leje.
O, tam.
O.
O.
Będzie pikantny.
<laughs> No, myślę, że będzie okej. To co, pierwszy Krzysiu? Bo będziemy osobno tak nagrywać.
Nie, tak. Ja pierwszy testuję. Hmm.
To ja sobie zjem i...
Okej. To będę was dwóch na razie tak łapał.
Hmm. Nic nie czuję. Hmm. Nie jest wcale taki ostry.
Dobra, y też sobie spróbuję.
Chodź tu.
Jest okej?
Niżej.
Tak? Hmm.
Hmm. Nie jest wcale taki ostry.
Ale polej mi trochę. Tu jest taki smaczek fajny.
Dobry jest.
Tu jest taki sos paprykowy.
Ostry jest, ale nie za bardzo.
Nie, y, zupka Buldak lepiej paliła. To to jest taki dobry, ale nie jest wcale taki ostry.
Ale to się leje.
Ja sobie zjem i...
A to powinno być bardziej ostre od buldaka, bo buldak miał, miał ile miał. A ten sos ma, jak pisze na opakowaniu, minimum siedemset pięćdziesiąt tysięcy w skali Scoville'a. Minimum.
Dla mnie...
Zawsze może dochodzić koło miliona. Coś. No. Ale nie, ej, pali szczerze, smakowo nawet smakuje podobnie jak ten buldak.
Mm.
Nie? Jeśli chodzi o smak. Przypomnijcie sobie, przypomnijcie sobie ten makaron.
O nie.
O kurwa.
W smaku był podobny.
O nie.
<clears throat> Nie, teraz mnie już trochę zaczyna palić, nie wiem jak u was.
Mhm.
Zaczyna tak palić, no.
Mhm. No.
No ale da się zjeść normalnie.
Ja myślałem, że to będzie już taki, że nie będzie można go na co dzień stosować, na przykład do jedzenia sobie dać.
Dla mnie tak. Dobry jest, ale nie jest wcale taki ostry, jak ludzie tu mówili. Ostry jest, ale...
Jakie ludzie mówili?
A nie, pomój sos wylądował na podłodze.
No.
A, okej.
O kurde.
Hmm.
Hmm. No.
Hmm.
Nie, dobry, ale nie jest taki.
Albo się uodporniliśmy.
O
Mi się wydaje, że jest jeszcze taki sos, też w takiej dużej tubie, w markecie. Nazywa się Naga Jolokia i mi się wydaje, że była mocniejsza. Z tego co pamiętam. Hmm. O, gdzie ten sos? Nie wiem, czy będzie widać na nagraniu. Widać napisy? Ile tu jest zostało minimum?
Tak.
Tak. I to powinno być mocniejsze od tego buldaka. Tego ostrego razy trzy spicy, co jedliśmy.
O!
O kurwa, pali!
Ale szczerze, pali ładnie.
O kurwa.
Ale nie tak strasznie.
No.
To nie jest takie nic hardkorowego, że od razu trzeba pić pić litry mleka czy coś.
Ale pali.
To jest takie przyje przyjemne, przyjemna pikanteria. Ech. Ja już nie przesadzę.
Teraz czuć.
No.
I to...
Mm.
Jak zjesz całkowicie, jak wszystko zjesz, poczujesz.
Mm. Mm.
Pali, pali. O, idę się napić.
Mm.
Ech. Nie, teraz pali. Mocny.
A to jest w tym z przyjemniejszych sosów, że można go używać właśnie na jakimś grillu jak teraz. Albo coś w tym stylu, nie? To nie jest takie bardziej challenge'owe, że zjesz raz czy dwa, później cię poboli brzuch na drugi dzień. To jest, myślę, że będzie znośne. Zaraz zobaczymy, jak będzie. Hmm.
Nie, jest ostry jak zjadłem. Pali.
Mnie to tak nie łapie właśnie.
Nie złapało?
Ja nie czuję. Czuć tę pikanterię, jest mocniejszy niż ten piri piri sos z smaku, co normalnie używamy. Dobra, po czasie jak już się zjadło tą bułkę, chyba bułka trochę łagodziła, nie?
No.
Tak, ale jak się zje...
Już czuć. Jeśli chodzi o odczucia takie smakowe i ostrości, to czuję się, jakbym zjadł tego buldaka.
Bardzo dobre.
A wy?
Tak, i wypaliło mi po raz ponowny podniebienie.
No, piece, no, jednak.
Po raz kolejny.
Jakbyśmy szczerze ugotowali makaronu i zamiast buldaka wlali ten sos, myślę, że efekt byłby podobny.
No.
Tak.
To nie ma od razu takiego e, tego, tylko tak po
O kur...
Walnięcie.
chwili.
Tak, po zjedzeniu całkowicie.
No, teraz łapię.
No.
Je, jest walnięcie.
Już się ślinianki uruchomiły.
No.
Łzy lecą pierwsze.
Nie tak. Ale A sos.
Całkiem sympatyczny sos. Polecam.
Jak się dozuje go normalnie, tak jak powinno delikatnie, to fajnie, to no.
Mhm. Jest, ba- jest bardzo pyszny. Mocniejszy niż piri piri. Sam smaku.
Tak, delikatnie mocniejszy, no.
Coś jak buldak.
Ale tak.
Trzy razy spicy.
Ale sos, ale sos polecam do takich frytków, nuggetsów. Bardzo
Oj tak.
Tak.
dobry sosik. Bardzo dobry sosik.
Albo jako miks różnych sosów, tak skupnąć sobie troszkę, jest pyszny.
Albo wymieszać sobie z ketchupem.
I w ogóle smak ma też dobry. No jakbym buldaka jadł.
Wymieszać z ketchupem z tej samej firmy, to jest rewelacja.
A to, to, to wtedy trochę rozrobisz go.
E, tak, ale jeśli ktoś nie lubi ostrego bardzo, jak ten sos, to tak, rozrobić i jest idealny.
No, to tak.
No ale myślę, że te około ten milion to też nie jest tak dużo tak naprawdę. To już są mocniejsze specyfiki, nie?
No. Sosy, no.
To jeszcze można spróbować. To jest trochę za chrypka łapie po tym.
Tak, no jednak trochę ostry był.
Nie czuję podniebienia.
No, ostry jest, no, podobnie jak ta zupka.
Nie.
No.
Nie jest to najostrzejsza rzecz w życiu, jaką jedliśmy.
No.
Ładnie.
Ale jest bardzo dobre.
No.
Nie ma do czego się przyczepić, jak produkt dostępny od tak w markecie. Jak ketchup czy musztarda.
Ale... Ale powiem tak, jeśli chcecie po prostu poczuć tylko końcowy efekt, a nie jak z bultakiem non-stop, to polecam ten sos, bo on pali dopiero na końcu.
O! Tak.
Dopiero na końcu on pali.
Tak. Jest bardzo dobry.
Tak.
Tak, dopiero na końcu jest ten efekt.
Ostrość jest taka...
No tak. I najlepiej dozować na początku delikatnie, żeby
Tak.
Mhm.
nie było tak jak
Tak, tak.
Tak, tak.
nalać sobie pe pełno tego keczupu.
Ja, jak my to robili?
Keczupu, sosu. <laughs>
<laughs> No, możemy to nazwać ketchupem w sumie pikantnym, nie? Tak powinien smakować pikantny ketchup.
No. Ketchup.
Dla, dla mnie to ketchup pikantny.
Nie, no tak, także z, z całego serduszka polecamy z Fanexa Carolinę sześćdziesiąt sześć, bardzo ostrą. M- może te bardzo bym skreślił, jest po prostu ostra, fajna.
Ostry.
Koło miliona S H U to jest
No ostra. Dla mnie to dla mnie to przypomina jak piri piri.
spokojnie dobra rzecz. Jeśli,
Centralnie.
Ale mocniejszy jest troszeczkę.
jeśli chcecie poczuć coś ostrego, to polecam, nie?
Nie.
To już y, nie ma co się, jak ktoś nie chce się bawić w jakieś nie wiadomo jakie mocne rzeczy. Tylko tak na co dzień używać, to jest bardzo dobry.
Tak. Ale sos na gajolka był mocniejszy dla mnie. Mam takie wrażenie.
Albo podobny.
No coś podobnego.
Trzeba byłoby to sprawdzić, bo to już pół roku temu to jedliśmy.
Tylko on bardziej e, nie szedł e, w sam taki efekt, tylko on był taki zmieszany jakby z tym. Kwaskowość, coś takiego.
No. I tu jest dostępność dobra, bo to jest dostępne w marketach normalnie.
Ale palił.
My kupiliśmy na przykład w Intermarché, tak? Bo tam duży wybór sosów mamy w okolicy. Ale jest bardzo dobry, polecam. No i do następnego.
Do następnego.
Cześć, cześć.
Nara.